Dlaczego w kosmosie imprezy są nieudane? Bo nie ma atmosfery. Na szczęście u nas impreza kręci się świetnie, a i atmosfera jest dobra, ale to dlatego, że nie jesteśmy w kosmosie, a na targach reklamy i druku RemaDays 2023 w Nadarzynie. W tym roku organizatorem targów jest Tak Expo, dlatego przejdźcie się z nami po targach i zobaczcie, jak to wygląda w tym roku oraz jakie są prognozy marketingowe według specjalistów od reklamy w 2023 roku. A czy czujecie Państwo jakiekolwiek zagrożenia ze strony sztucznej inteligencji?
Pewne działy w branżach niestety będą musiały przejść do lamusa. I teraz tak, na przykład dział chociaż zamówień i sprzedaży. Pewne rzeczy może zrobić już za nas komputer, tak? Przyjąć zamówienie możemy złożyć online w sklepie. Natomiast czy to zastąpi tak naprawdę pełne oczekiwanie klienta? No nie wiem.
Jakie są zagrożenia branży reklamowej na ten rok, na rok 2023?
W branży reklamowej na pewno digitalizacja. My zajmujemy się gadżetami reklamowymi i jest zawsze ryzyko, że zamiast produktów firmy złożą więcej efortu w formację online, reklamę online. Ale to też daje nam możliwości. Zawsze, gdy jest ryzyko, zawsze jest możliwość. Tego musimy trzymać i robić wszystko, żeby ten rok był najlepszy.
Jakie są trzy cechy skutecznego przedsiębiorcy?
Wytrwałość, skupienie się na swoim celu i wydaje mi się, że konsekwencja.
W reklamie lepiej zadziała grafika czy wideo?
Myślę, że te formy wizualne jednak się uzupełniają. Myślę, że forma wideo bardziej dociera do odbiorcy. Można budować jakiś przekaz podprogowy, wpływać bardziej na emocje tym storytellingiem niż samą grafiką. Tak? Myślę, że raczej forma wideo byłaby bardziej efektowna i efektywna.
Jeżeli mógłby Pan napić się kawy z Elonem Muskiem bądź z Joe Bezosem, kto by to był i dlaczego?
No z Muskiem, bo dość ciekawy życiorys, dość ciekawa osobowość, ciekawy człowiek.
A jeżeli reklama, to online czy offline, typu banery, kasetony, potykacze?
Banery, kasetony, potykacze, płotki, parasole, namioty, flagi, beach flagi albo windery. Zdecydowanie tak.
A czy czują Państwo, jako branża, jakiekolwiek zagrożenie z wszechobecnej sztucznej inteligencji?
Zagrożenie nie, pomoc na pewno, czyli już na przykład sztuczna inteligencja może robić projekty całego kalendarza, czy nawet tworzyć grafiki i na pewno przyspiesza to proces, że tak powiem, twórczy. Człowiek dalej będzie niezastąpiony i takim będzie głównym mózgiem, natomiast już potem jakieś takie kompozycje czy tematy, to już ta inteligencja nam pomaga robić. Testujemy właśnie taki program.
Czyli nie jest to tak naprawdę o tyle zagrożenie, co duża pomoc.
Tak to odbieramy.
Jeżeli chodzi o reklamę, to reklama online czy offline? Taka z kasetonami, z banerami reklamowymi.
Zależy gdzie. Na ulicach bym usunęła, a w sklepach jak najbardziej fajna, przyciągająca wzrok reklama kustomizowana.
Jakie są zagrożenia branży reklamowej na ten rok, na 2023?
Wydaje mi się, że masywna jakby przerost formy nad treścią. Wydaje mi się, że będą ważne bardzo proste rzeczy, ponieważ mamy przebodźcowanie, mamy zbyt dużo stymulacji i potrzebujemy po prostu takiego czystego, prostego przekazu, który nie tworzy chaosu.
Dziękujemy, że zostaliście z nami. Jak widzicie, w trendach marketingowych w dalszym ciągu pozostaje wideo. Ludzie chętniej wracają do biur i pracują z firmy, a wszechobecna sztuczna inteligencja nie budzi takich obaw, o ile jest pomocna. Do zobaczenia na kolejnych targach.